Przez południowo-wschodnią Polskę przejechało w sentymentalnym rajdzie zorganizowanym przez miesięcznik Top Gear pięć kultowych samochodów z czasów P R L. Były to Fiat sto dwadzieścia sześć P, Skoda sto dwadzieścia L, Wartburg, Dacia tysiąc trzysta dziesięć i Polonez. Chodziło między innymi o porównanie starych aut ze współczesnymi, produkowanymi często w tych samych fabrykach. Jak to wypadło, powie Krzysztof Wrześniowiecki.
Piu, piu, można by rzec. dwadzieścia cztery konie mechaniczne w kolorze kości słoniowej. Słowem szpan. Kuba Stankiewicz, choć młody wiekiem, starą myśl techniczną docenia.
Może ten konkretny egzemplarz nie jest akurat jakimś takim, taką perełką wśród maluszków, ale daje sobie świetnie radę na co dzień.
Słowa Jakuba postanowili sprawdzić eksperci. I tak na starcie stanęło pięć kultowych osiągnięć P R L-u. Wśród nich Polonez, model Orewicz.
Daj mi komisariat rzeczny i namiar na te patrole na koniach, które chodzą nad Wisłą.
To jest w tej chwili najbardziej kultowy model Poloneza, który można dostać w Polsce. Zresztą nie tak bardzo łatwo, ponieważ ten samochód jest tak naprawdę trudno kupić.
Ale kto szuka, ten w końcu znajdzie swój cel. A ten wiódł do Lublina. Auta wyruszyły z Łodzi, jechały przez Krosno i Chełm, prawie tysiąc kilometrów. Problemy były jedynie ze Skodą i grzejącym się Wartburgiem.
Trzeba było jechać z włączonym całkowicie ogrzewaniem i dmuchawą do środka, żeby oszczędzić system chłodzenia silnika i w, w środku w aucie było około siedemdziesięciu stopni, więc to wymaga sporego hartu ducha.
Wniosek: stare auta mają duszę. Nie mają klimatyzacji, wspomagania, nie mają poduszek.
Poduszka powietrzna to jest koło zapasowe, które jest umieszczone z przodu, zapasem przednim. No i yy, myślę, że to też jest taki samochód, którym no, nie za bardzo da się jechać długą trasę.
Jak to nie? Wyprawa maluchem nad morze, a może do Bułgarii. Dla Polaków nie była problemem. Dla samochodów także.
No nie dowierzę, nie w taki dzień.
I tylko czasem miały gorszy dzień. Krzysztof Wrześniowiecki, Panorama.
W latach pięćdziesiątych, proszę Państwa, właściciel Syrenki czuł się tak, jak dziś właściciel Mercedesa. A może nawet lepiej. Do zobaczenia.